Cześć, z tej strony deccetrick, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać boxa z Evolving Skies. I by wam ładniej było... O, Funko Popy, tyle że jeden upadł. O, Funko Pop z Dragon Ball. No to ten. Jak ktoś, jestem trochę chory, więc sorki za mój głos. Ja wiem, że zazwyczaj nie słychać różnicy, jak ktoś tak mówi, sorry, jestem chory, sorry za mój głos. <coughs> No ale tak tylko ostrzegam. Jeszcze mogę mieć trochę lagi. O, fajne. To mój pierwszy box Elite Trainer Box dla elitarnego gracza. Co z tego, że raz byłem na turnieju i raz przegrałem. Czyli nie jestem elitarnym graczem, a bo miałem gorsze karty, więc folia zdjęta. Box prezentuje się w taki oto fajny sposób. Otwiera się go w ten sposób, pyk, ukazując prawdziwego boxa. W środku mamy takie coś. To możemy sobie wywalić. To trochę dalej. A mamy książeczkę z całkiem przyjemnego materiału. Jest tu napisane witamy. Jest taki Eevee. No i karty przedstawione w tym dodatku. To jest chyba najmniej ciekawa rzecz, w sensie tutaj jest każda karta możliwa w tym dodatku do dropnięcia. To też sobie trochę na bok odłożymy, albo ten i boksik. Otworzymy sobie boksa. Takie fajne coś. By śmiesznie wyglądało. Zawartość. Kolejna książeczka, tym razem jak grać w karty Pokémon. Dalej z tego co tutaj widzę, mamy dwa takie coiny. Z tym poisonem oraz podpaleniem. Nie, na razie ich nie będę otwierał. Jeszcze mamy kości do gry, co jest całkiem fajne. Takie małe kości z obrażeniami, albo jak tam chcecie grać. I energię, coś ciekawego, a już to zdejmę.
Sorry, trochę jestem nieprzygotowany i główne rzeczy tutaj. Książeczka do deku, przekładki między energiami, trainerami i innymi. Energie. Już dokładnie zaraz ja otworzę i policzę, ile ich jest, bo mnie na przykład ciekawiło, ile jest po każdym typie. Bo jest tutaj chyba 9 typów i 45 energii, czy coś koło tego, czyli jest 1, 2, 3, 4, 5. 5 po każdym typie. Mamy jeszcze folijki. No folijki jak folijki. Mamy tam jeszcze kodzik na te folijki do Pokémon TCG Online, w którego gram. Dlatego nie pokazuję wszystkich kodów i boosterki. Mam przygotowane parę folijek i jeszcze top loadery, więc jak ten, to dodałem jest. Okej. Zielony kodzik. Nie ma co. Kodzik, nie pokazuję go. Jak pokażę, to najwyżej te pokazane użyję, a te niepokazane wykorzystam do takiego Braviary, Lucky Ice Pop, Dubble, Mareep, Drowzee, Scraggy, Feebas, Ferdier i Stoutland. Cała, no nie cała, nie mieliśmy jednego, ale tak to prawie cała linia ewolucyjna. W ogóle nie korzystam teraz z statywu, a z gry karcianej, którą bardzo fajnej, ale jej nie zapromuję. <laughs> Statyw mi nie działa. Nie pytajcie. Okej. Biały kodzik. To teraz spokojnie by nie zniszczyć karty, bo tak łatwo można ją zniszczyć. Kodzik, raz, dwa, trzy, cztery. O. Energia, Nuzleaf, Golduck, Rubber Gloves, Tympole, Psyduck, Eevee, Cutiefly, Pikachu, uwaga.
Aha, halo, dobra, słychać mnie. Mamy Pikachu, Lutada i Glaceona V. O. Myślałem, że postawię sobie fajny, taki jeden fajny youtuber. Pokefan.pl, co pokazuje najlepsze karty, jakie trafił. To on leci sobie do foliki z <laughs> Charizardem. No sorry, ale tylko takie miałem. Pyk. I jest. Fajnie, już jednego V mamy. A jeśli zbieraliście kiedyś karty Pokémon, albo zbieracie, to napiszcie od kiedy do kiedy. Albo no, czy pamiętacie karty GX, EX, czy jakie? Tak dla ciekawości. Lucky Ice Pop, Scrafty, Snowleaf Bunch, Ludwisk, Seedot. O, fajny art Slakowa. Trochę może go nie widać, ale Flabe, Carvanha, Marshadow, o, ten legendarny Pokémon i Lilligant. No to. Okej. Biały kodzik. Miejmy nadzieję, że to... O, ludzie, Rainbow O nie, o ludzie, Rainbowa se zaspoilerowałem. Ja już zaraz pójdę po... No nie. Energia, Snowleaf, Gordi, Sfelus, Bermite, Bronzy, Drowsy, Scraggy, Bagon, Woobat, Lipap i już pokażę to. Lycanroc V Max Rainbow. To już idę po Top Loader, nie ma co.
2,000 years later.
Loader, o ludzie, kamera mi już spada. No ale... Top Loader. I do Top Loadera.
320 P. Rainbow V Max. No, chyba zniszczyłem właśnie, <laughs> źle zamknąłem. Jaki właściciel, taki pies? On z psem, czy wilkiem, czy kamiennym rokiem? Lycanroc, nie, no to chyba jakimś wilkiem bardziej. Lycanroc Rainbow, no to już jest ten, ile mamy to? Muszę się trochę sprężyć. Kolejny <laughs> biały kocik, ludzie, nie mogę. Co tu się dzieje? Jeszcze te karty mam tutaj na sosie. Nie wiem, mogę je trochę oddalić albo obniżyć, żeby mnie glitchowało. No okej, mam nadzieję, że nie będzie glitchowało, bo ostatnio miałem takie coś, że mi po prostu glitchowało. No ale ze Rainbow kartę zaspoilerowałem, to <laughs> biały kodzik. O ludzie, mam już fart. Energia, Shilgon, Subat, Lombre, Lillipup, Emolga, Tentacool, Pumpkaboo, Bagon, Bagon, Wagon, Hippopotas i Galariański Moltres Holo. Powiem wam jedno. To jest chyba najlepszy odcinek, jaki nagrałem, bo Rainbow trafiłem. Ja już mam dwie Rainbowki prywatnie, ale nigdy nie trafiłem na wizji. Na wizji, no. Przecież pokazywałem wam już wcześniej to moje dwie, czyli Charizarda GX oraz Zygarda GX. Tego 100%. O, tu nawet nieźle, o ludzie, bym. Zielony kodzik. Nie mogę uwierzyć. Co się dzieje w dzisiejszym odcinku? Energia, Rescue Carrier, Crystal Cave, Avalugg, Hoppip, Słabu, Zorua, Cryogonal, Peti o, i Milotic, nie wiem, Rainbowkę zaspoilerowałem, to najgorsze na świecie. Mamy już Rainbowkę, jednego V i Holo. Na razie takie se bym powiedział, w sensie takie se, mam Rainbow, no to takie se opinie mam co do tego. No, chyba nawet nie było widać to, co pokazywało. Gdzie jestem? Jestem w Głupi. Dobra, elektryczne, Carcrust, Switch Ups, Elemental Badgers, Psyduck, Eevee, Cutiefly, Pikachu, Applin i Spirit Mask oraz Gourgeist. Pamiętajcie, by stawić subskrypcję z łapeczką. Jeszcze zostało nam ostatni booster. Oby coś jeszcze fajnego się trafiło, chociaż już ten odcinek jest zrobiony. Rainbow Karta. Zielony, a to już nieważne. To już lecimy. O, ludzie, dobra. Zużyję ten kodzik. Dobra, Nikit, ten, Regenerola, Wobbuffet, Tropius, Drampa, taką kartą jest. Energia walcząca, Uzary. <laughs> Nie, no dobra, już się nawet nie chcę tego otwierać. Tak, pamiętajcie o zrobieniu subskrypcji z łapeczką. Taką łapeczką. Dla starego, poczciwego deccetricka aka /dziwak00, jak kiedyś miałem. Jakie trafiliśmy. Lycanroc, Rainbow Lycanroc VMAX, Moltres, Galariański Holo i Glaceon V. A wtedy nie wbiliście 4 łapeczek w górę. Mam nadzieję, że dacie radę to zrobić. 14 łapeczek w górę i rozdaję wam jeden z kodzików. Jeszcze są kodzi, nie wiem, czy je otworzyć. Dobra, właśnie. Otworzę tylko to, by wam jeszcze powiedzieć, jakie to jest. Czy to są plastikowe? To one są takie jakby... Takie jakby były z jakiegoś plastiku zrobione. Plastikowe, a takie papierowe. Więc to jest przynajmniej na plus. Takie wytrzymałe, nie? Jeszcze 7 kostek z HP. To, co w większości ludzie dają na początku, ja teraz koniec, ale tak już dla rozluźnienia. Kostki takie. Ta kostka jest takie, to takie jakby takie śliskie, bym powiedział, że takie No okej są, a w byle planszówkach losowych mam lepsze, ale to by nie zapraszać. Jest 10, 30, 20, 50, 60, 40. No nie po kolei lecę jak to ja. Jest tu jeszcze 60, 60, jakie tu są? Tu są 120, 90, 70, no fajne, 50, 30, 40, no ciekawe są tylko, w sensie ładnie wyglądają. Ta to już w ogóle jest tak tęczowa, tylko no, zamiast jedynki ma taki dziwny symbol. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, mówił do was deccetrick i do zobaczenia.